Witam, witam i o drogę nie pytam, bo znam. Toruń, Toruń, piękne miasto, proszę. Wyjście z Mostowej na taras widokowy, zajebiście zrobiony. Pięknie, ładnie. Musiałem nagrać, bo przecież byłem w Bydgoszczy i tam pięknie jest nad Brdą, no ślicznie mają. A tutaj to jest stare, jeszcze komunistyczne, ale sprawne. Ale się tylko dojdzie kawałek dalej i się zaczynają piękne dziury. Z dziećmi nie przejedziesz. No może przejedziesz, ale bardzo ciężko i co chwilę dzieciak leży, bo dziura. Nie stać naszego szefa było na bulwar zrobienie u góry. Najbardziej atrakcyjne miejsce w Toruniu latem. Wszyscy chodzą na spacery, przechadzki. O, tu to jeszcze tam. Tu jeszcze jak cię mogę, bo tu są budy z pieniędzmi. Piwko naprzeciwko i takie rzeczy. Lody i tak dalej. Bo biznes, biznes idzie. Podatek, haracz się ściąga. A dalej wyjebane. Czy ludzie się połamią, czy nie. Trzeba chodzić, obchodzić. Nie no, to jest szok. Dojdziemy, dojdziemy. W mordę. Już chyba sobie miał pieniądze, bym sobie kupił rakietę, chyba w kosmos poleciał. Żeby już nie patrzeć na te wszystkie świństwa, co się dzieją. O, tu mamy piękny. Po drugiej stronie tam jest ładnie, taras nowy, wszystko, ławeczki, tam jest ślicznie. To kiedy indziej. No. A tutaj zaraz zobaczycie. Kto ogląda, kto ogląda. Nie spać, zwiedzać, zapierdalać. Tak jak Maciek po Toruniu. Proszę, jakie ładne dziurki. Tu się zaczęło, tu się kończy czarprys. I tu się zaczyna taniec pingwina. O, pingwin by się jebnął. O, proszę. A tu tyle ludzi chodzi latem, że albo uważasz dla człowieka, żeby go nie puknąć, tu szturnąć, albo leżysz, albo na dziurę i leżysz. Ja nie, ale dzieciaki tak. Proszę.
Asfaltu szkoda. Za drogo. Kaszownik jaki piękny. Bacha, niezrobiony. Tam też piękne jest te jeziorko. Stawik, proszę. Ławek jo, tam nawalone, ale dziury też są po tamtej stronie, no. Dobra, bo mi ręka zmarznie, do później. Pal, oglądacze. <laughs>